Tak w ogóle to na tym wyjeździe jestem tutaj z Maćkiem. Maciek jest bardzo, bardzo mega turbo doświadczonym podróżnikiem. 64 kraje zaliczył i uwaga, co najciekawsze, 4 lata mieszkał w Peru, bo ma peruwiański paszport, bo ma peruwiańską żonę.
I 15 miesięcy w Australii.
A i 15 miesięcy w pięknej, słonecznej Australii. Więc gość wie, co robi? Tak przynajmniej sprawia wrażenie.
Chyba nie wiem. Chyba nie wiem.
<laughs> Mamy tu naprawdę niezłe jaja, bo ja mam jakieś doświadczenia w podróżowaniu, Maciek ma jakieś doświadczenia w podróżowaniu i po prostu próbujemy to skorelować.
Uczymy się od siebie.
Tak, uczymy się od siebie i to jest fajne, to jest zarąbiste. Musimy się tylko dotrzeć. Ja oczywiście podchodzę minimalistycznie i wywalam wszystko, co jest po prostu zbędne. Właśnie stwierdziłem, że długopis, śledzie, nóż, jakieś sznurki. Nie, nóż jest potrzebny. To opakowanie to wszystko wywalamy, żeby zaoszczędzić 15 gramów miejsca w plecaku, ale wbrew pozorom to robi swoją robotę. Jest tak gorąco, mam spalone łydki. No ale nie ma wyjścia. Ten oto delikwent stwierdził, że idzie na ostro i zakłada długie spodnie dzisiaj. Ja mam to w dupie. Po prostu nie dam rady. Wczoraj miałem chyba znowu udar. Byłem tak przegrzany, że myślałem, że padnę. No dzisiejszą noc po prostu dopiero o 3:00 w nocy zasnąłem i jakoś tam przespałem. Tak jak pierwszą noc w namiocie spałem super, to dzisiaj naprawdę było słabo. Jeszcze gość mi wczoraj napowiadał o skorpionach, o tych pająkach. Kurde, i ja tak leżę w namiocie i sobie myślę, mój śpiwór leżał cały dzień na zewnątrz. Później spadł na ziemię, ja go po prostu wziąłem, nie wytrzepałem, tylko no, wsadziłem do namiotu.
Ale dyskoteka i tak dalej. Komary cię pogryzły.
A, i miałem 5 komarów w namiocie. Kuźwa, a te chińskie namioty, tak jak je na początku zachwalaliśmy, tak ich teraz nienawidzimy, bo po pierwsze, za małe. Ja to jeszcze jako tako, chociaż dotykam głową burty i nogami, ale Maciek już ma przerąbane po prostu. <laughs> Próbował systemu na ukos, ale <laughs> coś mu nie poszło. Druga rzecz to taka, że one są zrobione niestety z jakiegoś chemicznego poliestru czy czegoś. Więc to, co miało być moskitierą, ta siatka, to się okazała, nie wiem, w ogóle nie przepuszcza wody, więc w namiocie się zbierała wilgoć, więc było jak w saunie.
I powietrza też za bardzo.
No, nie było powietrza, więc jak się wychodziło na dwór, na komary, to był fajny, chłodny, przewiewny wiaterek, a jak się wchodziło do namiotu, to była sauna. Więc jeżeli jechać do Afryki, to zainwestować w namiot z jakąś taką dosyć grubą siatką, gdzie ona będzie po prostu przepuszczać powietrze i najlepiej naturalną, bo ta nasza siatka w tych namiotach to do dupy. Wymyśliliśmy, że weźmiemy namioty najtańsze, które w razie czego wywalimy, a okazało się, że namioty są bardzo potrzebne. I co? I nie zamierzamy ich wywalać, tylko że się z nimi teraz po prostu męczymy. Ale to tak bywa. A w ogóle to wcześniej szukaliśmy kempingów na Bookingu, na jakichś tam innych stronach I to było do dupy. A tutaj gość nam powiedział, że lokalnie w Afryce jest coś takiego, co się nazywa Overlander, czyli po prostu taka właśnie aplikacja, gdzie szukasz kempingów, ale nie tylko. No i ona jest dużo, dużo lepsza, bo ona jest po prostu tutaj lokalna, afrykańska. I tak jak powiedzmy w jednym miasteczku można było znaleźć jeden kemping od biedy albo i w ogóle na bookingu, za to mnóstwo drogich hoteli, tak na Overlanderze jest ich od kilku do kilkunastu, więc to już naprawdę jest kosmiczny skok. Więc ruszamy w stronę granicy, no i zobaczymy, czekają nas różne wyzwania. Ale żeśmy trafili, pierw nas podrzucili na stopa. Dzięki temu godzinę zaoszczędziliśmy, wpadamy i autobus odjeżdża. I mieliśmy jechać do miejscowości Taveta na granicy, ale się okazało, że on jedzie dalej do Moshi, czyli przejeżdża granicę tanzańską. No i później się okazało, że jedzie aż do Aruszy, więc gonimy aż pod sam park i zaoszczędzamy 2 dni. Jest taka akcja, że ja po prostu płynę, umieram, no czuję się jak w saunie. Maciek zresztą też. Jest temperatura nie wiem ile, a goście wzięli okna, pozamykali, a ta pani miła za mną siedzi w czapce zimowej. Poprosiłbym ich, żeby otworzyli okna, ale oni specjalnie zamknęli, bo im zimno, a nam gorąco. Ale jaja. No i już nie ma jazdy. To jest ten autobus Mombasa Arusha, to ten, którym 14 lat temu jechałem. A tu w ogóle teraz zdech autobus, zepsuł się i akumulator chyba padł. A przy okazji jeszcze nas policja kontroluje, czyli w ogóle już jazda na całego. Wszyscy siedzimy, czekamy. No i jest taka historia, że zaraz się tu zrobi jak w saunie, bo jak jechaliśmy, to jeszcze było trochę chłodniej. Bo jak akumulator padł, to albo zaczniemy go pchać. O, to jest ten dźwięk, który mówi, że nie pojedziemy. Siedzimy takie siedzimy. Chłopak naprawia ten samochód tam z przodu. Jeszcze mówi, że automatik, to nie możemy go popchać. Nic z tego nie będzie. <laughs> Ten dźwięk to chciał powiedzieć. Ale to chyba tak ma być, bo 14 lat temu jak jechałem właśnie tą samym, może tym samym nawet autobusem, ale tą samą trasą z Mombasy do Aruszy, to koło odpadło. I to też kilka ładnych godzin zajęło, zanim podnieśli, wymienili, znaleźli, dowieźli. Więc teraz, nie wiem, łatwiej wymienić koło czy akumulator?
Akumulator, zdecydowanie.
To luz. No to myślę, że będzie wszystko w porządku.
Tylko jak trzeba go mieć, a tutaj.
A to już inna sytuacja. A w ogóle cała historia zaczęła się przez tego pana tam w żółtej kamizelce, który tam się stoi daleko na drodze, bo on zatrzymał ten autobus, który jechał siłą rozpędu. No i jak się zatrzymał, to zgasł. Gdyby nie zatrzymał, to byśmy jechali dalej. Tu jest niesamowita historia. Pan autobusowy robi marketing i sprzedaje w czasie jazdy jakiś produkt na włosy, który twierdzi, że w ogóle później będą super włosy, nie? I wszyscy go słuchają z namaszczeniem, bo on ma autorytet w autobusie. No i ktoś wpadł na taki genialny pomysł, że skoro autobusy jeżdżą, to nie będzie wolnych przerobów i goście w międzyczasie będą jeszcze opitalać jakiś towar.
A może to jest oleum na mózg?
Gość już gada tak z 15 minut, autentyk, i po prostu wszyscy go słuchają i myślę, że kogoś przekona i ktoś kupi. No jestem po prostu W niebo wzięty, jeżeli chodzi o kreatywność tych ludzi do tego, żeby tutaj przeżyć w tych warunkach. Ale z jakim on mówi w ogóle charyzmą. Posłuchajmy go chwilę. Autobus naprawiony, dojechaliśmy do miejscowości Taveta. No i teraz chwila na przeorganizowanie się i ruszamy do granicy. Gość dowiezie nas aż do Aruszy. Maciek poszedł na rekonesans, ja zostałem, pilnuję, żeby nie odjechał. To jest plus rzeczywiście podróżowania w dwóch, że te ciężkie plecaki cały czas ktoś pilnuje, bo no przed granicą mógłby ktoś coś doładować do nich, czego byśmy nie chcieli, albo coś z nich wyjąć, czego byśmy też nie chcieli. A tak jeden siedzi, filuje, drugi idzie się odlać. I na zmianę, nie? I to ma sens. Tu jakiś ziomal nas zaczepia, coś tam gada. No i jedzie do tego, do Moshi. Jakby jechał do Aruszy, to już byśmy mieli nocleg, a tak? No ale jeszcze się ogarniemy. Ale jest szok, bo autobus był taki, że jechaliśmy ściśnięci jak śledzie w puszce, a teraz po prostu luzik. Takim autobusem nigdy w Afryce nie podróżowałem, więc otworzyłem sobie okienko i jest zarąbiście. Już w Tanzanii walimy autobusem, jest tak gorąco, że no po prostu musiałem się rozebrać. Trudno pieprzyć to, nie? Nie da rady. Przed nami kilka miejscowości, później Moshi i na końcu Arusha. Dotrzemy tam w nocy prawdopodobnie. Pierwsze wrażenie jest takie, że jest generalnie zdecydowanie czyściej niż w Kenii. Czyściej i ładniej. I jeszcze nikt nie palił plastiku. Dworzec autobusowy, to co lubię. Tu można kupić żarcie, picie i siknąć. Jeżeli jest gdzie.